Dzień dobry! Nie wyobrażam sobie poranka bez dobrej kawy. Takiej dobrej filiżanki kawy, smacznej, intensywnej. I dzisiaj zrobię deser z kawą. Tak, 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 myślimy, co to może być z kawą? Zgadliście, będzie to tiramisu, czyli włoska klasyka, ale zrobię to w maksymalnie szybki sposób. Pięć żółtek. Do tego dodaję, myślę tak z trzy cztery łyżki cukru. I muszę to dobrze utrzeć. Właśnie żółtka z cukrem porządnie, porządnie ucieramy. Zawczasu mam tu zaparzoną, intensywną kawę. Jeżeli mamy możliwość zrobienia espresso, to robimy espresso. Moje jest z przelewu, ale bardzo intensywne. Tutaj ubite czterysta gramów śmietanki kremówki. No i ubitych pięć białek. Więc pięć żółtek, pięć białek, czterysta gramów śmietanki kremówki. Teraz porządnie ubiję żółtka. Żółtka już są o wiele jaśniejsze, to znak, że są ubite. Jako że nie ma tu szalonej ilości cukru, bo nie lubimy zbyt słodkiego tiramisu, to one nie ubiją się na taką sztywną pianę. Będzie to wszystko w postaci płynnej. Do tego pięćset gramów mascarpone. Tak. Chyba najlepsza jego forma, w której możemy wykorzystać to zrobienie tiramisu. Kiedy już nie ma grudek tiramisu, trzepaczkę zamieniam na szpatułkę. Dodajemy najpierw śmietankę. Ona jest ubita właśnie na taką prawie sztywną pianę i ładnie to tak otulam między sobą, aby wszystko się połączyło. Jeszcze w tym momencie myślę, że warto dodać wanilię. Mam ją tutaj. Właśnie mam strączek wanilii, więc przekroję na połowę i wydrążę nasionka. Opa, nasionka do środka. Jako że wykorzystaliśmy żółtka, to szkoda te białka wyrzucać, więc dodaję je, nadają tu fajnej pulchności. Nie wiem, czy te tiramisu będzie takie dosłownie jak od włoskiej nonny, ale będzie bardzo dobre w smaku. To już obiecuję. Bo jednak nieraz powtarzałem, że Włosi są dosyć konserwatywni w swoich poglądach kulinarnych, więc no nie wiem, może jakiś Włoch to zobaczy i powie, to nie jest tiramisu! Ale faktycznie smakiem bardzo będzie przypominało. Ale spójrzcie, jakie to jest pulchne, po prostu. Teraz układamy tiramisu. Tu mamy damskie paluszki Savoiardi, które zanurzam w kawie. Tak naprawdę na kilka sekund. One bardzo szybko przesiąkają kawą, ale o to i chodzi.
Musi być dobry smak, dobra goryczka, taka pozytywna goryczka od tej kawy. Z tego co wiem, to tiramisu po włosku tłumaczy się dosłownie jako unieś mnie. Wiecie, bo ten deser jest tak lekki, tak smaczny, że po prostu próbuje go się i tak unosi do góry swoim smakiem i teksturą. Pierwsza warstwa. Można już teraz trochę to posypać kakao. Cóż, dalej savoiardi. Kolejna warstwa. Ładnie to równamy. Tak, ho, ho, ho. Tak, i bardzo hojna ilość kakao na koniec. Takie tiramisu musi trochę się polenić. Musi poleżakować w lodówce kilka godzin, więc na obiad już będzie w sam raz. Tiramisu, kawa to coś idealnego. Smacznego!